No cześć kochani, serdecznie witam wszystkich dzisiaj na moim kanale. Na imię mam Aneta. Dzisiaj na moim odcinku w ten przepiękny, jak widzicie, słoneczny, dwadzieścia trzy stopnie, fajny dzień. Tak myślałam, że tutaj wyjdę nagrać Wam to video, bo powiem Wam, że y, trzeba użyć już takie ostatnie, myślę, dni czy tygodnie tego przepięknego słońca, jak tutaj mamy i tej naprawdę bardzo fajnej, muszę przyznać, pogody. Chciałam się z Wami dzisiaj w ogóle, przepraszam też, że mam troszeczkę katar, ale przeziębiłam się lekko, także myślę, że nie będzie nam to przeszkadzać tutaj, żeby się z Wami czymś podzielić. Także na dzisiejszym odcinku takie dwa tematy, które uważam są dosyć godne podzielenia się. Chciałam się z Wami tutaj właśnie tak obmówić. Pierwszy temat to jest temat strusiów. Zapytacie, co za strusie, co to się dzieje? U nas w Kanadzie oczywiście taka farma jest strusiów. I oczywiście ta cała rodzina, wszyscy przechodzą przez bardzo trudne czasy z powodu rządu. Za chwilkę się z Wami podzielę, co w ogóle tam się dzieje. I następny taki temat, co chciałam poruszyć, co też uważam jest taki dosyć godny, bo wszędzie na ten temat dużo jest mówione na internecie, jest jak Trump, prezydent Trump wyraził się na temat Tylenolu, inaczej acetaminofenu. Chciałam się z Wami właśnie podzielić, jak u nas rząd kanadyjski, zdrowotny, zareagował w ogóle na w ogóle to, co Trump powiedział. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Zapytacie mnie, co się dzieje z tą farmą. Jest to farma w miejscowości Edgewood w British Columbia. No to jest chyba dosyć niedaleko Kelowny. Jeszcze kiedyś się z Wami chyba dzieliłam. Mieliśmy się zamiar tam w ogóle kiedyś, tak sobie marzyliśmy, już mieliśmy się wyprowadzać. E, bardzo przepiękna, przepiękna e, dzielnica, miejscowość blisko i w ogóle tereny. No ale chciałam się z Wami podzielić właśnie o tych strusiach. Taka farma jest, co mają bardzo, bardzo dużo strusiów i te strusie nie są używane na nic. To nie jest tak, że oni jedzą to mięso czy cokolwiek. Chyba czterysta, około czterysta strusiów tam jest w tym momencie. Coś takiego było, że w grudniu dwa tysiące dwudziestym czwartym roku kilka tych strusiów na tą grypę ptakową zachorowało. Zdechły te, te strusie. No i oczywiście rząd od tamtej pory wtrącał się i, i po prostu nie dawał normalnego życia prowadzić tym farmerom. Taka pani Katie, która jest tą główną właśnie farmerką tych strusiów tam w British Columbia i jej mama.
Od tamtej pory zaczęły być bardzo, można powiedzieć, terroryzowane. A dlaczego tak? Oczywiście możecie powiedzieć, że oczywiście grypa ptasia, no oczywiście niedobra to sprawa, jeżeli coś takiego jest, no to powinno tak być, że no coś tam powinno się mm, uporządkować. Otóż bardzo od, od tej pory, od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bardzo dużo naukowców, weterynarzów przychodziło na tą farmę. Przeróżne tam y, spostrzeżenia robili, badania takie i takie inne rzeczy. I doszli do wniosku, że y, te strusie wszystkie pozostałe, prócz tych, co zdechły, są wszystkie bardzo zdrowe. I wiecie co, te strusie, no przecudowne ptaki, one nawet nauczyły się tańczyć, one tańczą, także i e, w ogóle oni nie używają do ani posiłku jej tych strusiów. I te strusie niektóre żyją bardzo, bardzo długi czas już u tej rodziny, na tej farmie. Chyba najdłużej jeden struś trzydzieści pięć lat. Te strusie nawet mają imiona dane, kochani, także to są taka rodzina. Mogę powiedzieć, że to jest taka rodzina tej całej rodziny, tych członków tam na tej farmie, że oni uważają te ptaki jako rodzina. I tutaj co się stało? Oni zaczęli też, oni chyba używają te ptaki na jedno tylko coś, co używają, to są właśnie na te takie badania, bo strusie mają bardzo taką wysoką odporność. I oni u-, mieli tam naukowców, co chcieli właśnie badania na szczepionki lekko tam niektóre przeprowadzać, na niektórych właśnie tych strusiach. No i oczywiście y, chodzi tu o to, że strusie mają bardzo dużą odporność i w ciągu takich badań oni dużo rzeczy wywnioskowali, takich jak niektóre szczepionki są absolutnie też niepotrzebne. I tutaj co wchodzi w ogóle w to wszystko, jest to, jak to właśnie medycyna kanadyjska wtrąca się, jak rząd zarządził im, że dlatego, że tam było dwanaście chyba tych strusiów, co zdechło wcześniej, wszystkie czterysta pozostałe strusie mają być zabite. I tutaj, co się chcę z Wami podzielić, to jest to, że weterynarze, naukowcy, wszyscy, co na tą farmą są i y, badania takie przeprowadzały, powiedzieli, że Jeżeli chce rząd, może przetestować wszystkich tych strusiów jeden po drugim, żeby zobaczyć, czy naprawdę już nie mają tej grypy ptasiowej. Rząd w ogóle nie chce tego robić, to jest taka jedna sprawa. I powiedział, że chce zabić te strusie. Także to od zimy całej teraz do, do, do tej pory, oni już nawet sobie adwokata wzięli, ta, ci farmerzy. No ale rząd terroryzował tą farmę. Nawpuszczał tam no dziesiątki w ogóle policjantów, żeby stali dzień i noc. Jedna taka rzecz, co właśnie chciałam się z Wami tutaj podzielić, to jest to, że zużywają siły właśnie policjantów, ich czas i pieniądze na tą strusiową farmę, gdzie jest już przyznane, że choroby tej nie ma, grypy. Oni stoją tam, terroryzują tą rodzinę, drony latają nad tą farmą, pozagradzali tą farmę. Już tak było, do, doszło do tego, że siano nastawili na całą taką górę tej farmy i powiedzieli, że będą zabijać te strusie. I tutaj właśnie to jest coś takiego, co daje nam dużo do myślenia. Po pierwsze, dlaczego my te wszystkie, jak u nas się mówi, resources, używamy tych policjantów, czas w ogóle, pieniądze na tą farmę. Jeżeli już mamy przyznane przez innych, tak jak weterynarzy i naukowcy, że nie ma tej grypy tam. Używają tych policjantów zamiast poważne rzeczy robić. Powiem Wam tutaj, że dzieci takie w Nowej Scotii nawet zaginęły. Dwójkę dzieci przez całe wakacje. Nie mogą znaleźć ani ciał, ani tych dzieci. Nie wiadomo, gdzie te dzieci są. Zamiast wziąć się za takie poważne, kryminalne sprawy u nas w Kanadzie, to właśnie chcę Wam przekazać, powiedzieć, jakimi oni, podług właśnie tych takich ważnych, kryminalnych spraw, co się dzieją na co dzień u nas, czy ktoś zaginął i takie inne rzeczy, zamiast ten czas i pieniądze na to wszystko wrzucić, na takie bardzo ważne sprawy, to oni wrzucają to wszystko na właśnie tą farmę strusiową, no i terroryzują tą całą rodzinę. No jak ja patrzyłam na widea, możecie sobie bardzo dużo widei tych znaleźć, tej pa- pani Katie, nie pamiętam dokładnie jej nazwiska, coś na P, Ale możecie zobaczyć właśnie jej tak samo wideo, jak ona pokazywała, jak ona błagała, jak ona prosiła, jak płakała, yy, mówiła, żeby wstawili się chociaż kilka tych policjantów, bo jak oni by się wstawili, kochani, to duża jest też taka szansa, że ktoś by ich w końcu posłuchał. No i teraz do tego wyższego um, court, to znaczy do tego wyższego sądzenia idzie to, już rządowego. No i ta rodzina, co oni w ogóle przechodzą? Od pierwszego października nie wiadomo, co będzie, bo dali tak po prostu im może niecały chyba tydzień teraz takiej wolności po prostu, że powiedzieli, bo chcę się z wami podzielić, First Nation osoba, to znaczy tej pierwszej nacji osoba w British Columbia, gdzie ta ziemia pod nich podlega, wstawiła się dla tych farmerów i powiedziała, że stop, to jest nasza ziemia i nie dajemy wam, żebyście zabili tych właśnie strusiów. Co jest przecudowne. I powiem wam właśnie, że to są prawdziwi Kanadyjczycy. Ci właśnie z pierwszej nacji ludzie, co wstawili się tak bardzo. No ja jestem wdzięczna im, ja uważam, że to są przewspaniali ludzie, jak tutaj zareagowali, bo tylko dzięki nim te strusie zosta- nie zostały zabite przez e, ostatnie chyba te cztery dni. E, Także bardzo wdzięczni Kanadyjczycy, myślę, wszyscy są. I tutaj jeszcze coś chcę Wam takiego powiedzieć, że dużo ludzi właśnie krytykowało konserwatystę Pierre Poilievre, że nie wstawił się do tej pory. Oczywiście ja rozumiem, że dużo innych rzeczy jest bardzo, bardzo ważnych na co dzień wydarzających się w Kanadzie i może te strusie aż nie są takie ważne, ale skoro oni się tak uwzięli, tak terroryzowali i tak w ogóle policję zawzięli w to, ja myślę, że parę słów powinien właśnie Pierre powiedzieć. Także to taka moja opinia oczywiście, no ale i tutaj będziemy czekać, co dalej będzie z tą farmą, z tych strusiów. No i ja myślę, że wygra ta rodzina. Taką mam nadzieję. No i kochani, teraz przejdziemy do drugiego tematu, co chciałam się z wami podzielić. I to jest temat tego Tylenolu. Co tutaj się dzieje z tym Tylenolem, jak Trump się wyrażał w ogóle i co to znaczy? Trump powiedział w swoim takim, jak się wypowiadał, powiedział, że Tylenol może szkodzić, powiedział może szkodzić kobietom w ciąży i że uważa, że powinno być bardziej srogie to i nie powinno być tak łatwo dostarczalne dla kobiet w ciąży, ponieważ Jest też tak z badań w ogóle wykazane, że może powodować autyzm u dzieci.
During pregnancy can be associated with a very increased risk of autism. For this reason, they are strongly recommending that women limit Tylenol use during pregnancy unless medically
I tutaj jest coś takiego, co właśnie chcę Wam przekazać, jak nasz rząd kanadyjski na to zareagował. Oczywiście rząd za- zareagował tak, jak na wszystko reaguje, cokolwiek Trump powie. E, oczywiście nasz rząd liberalny, tutaj mówię. I e, za każdym razem, cokolwiek ten człowiek powie, jest krytykowany i oni się przeciwstawiają mu. I co tutaj chcę Wam powiedzieć, co może niektórzy powiedzą, no może mają trochę tam racji, prawda, że no, no może za dużo tam coś on wymyśla, jakieś rzeczy. Powiem Wam, że na podstawie badań wcześniejszych, no nie wiem, jakie te Tylenol badania robili, ale na tym, co nam przekazywali w ogóle wcześniej, i tutaj Wam za chwilkę właśnie to wstawię, było w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dwa tysiące dwudziestym roku Tylenol firma powiedziała, że acetaminofen jest niedobry dla kobiet w ciąży, żeby unikać, chyba że jest pod dyskrecją lekarza ten lek. Także Tylenol przedstawiło nam to, przedstawiło nam to też w telewizji oczywiście.
nineteen, linking elevated risk of autism and A D H D with, uh, associated with pregnancy uh, use of Tylenol. We actually don't recommend that you take Tylenol during pregnancy. That was in twenty seventeen. Those again, here's Reuters, uh, a mainstream credible news source in the United States, in November saying too much Tylenol in pregnancy could affect development. And then here we have twelve years later, Trump links autism to Tylenol and vaccines, claims not backed by science, <laughs> right? And then you have, here's a Johns Hopkins study back in November twenty nineteen saying exactly what President Trump has said, that uh, taking it is uh, associated with elevated risk for autism and A D H D.
I co się chcę z Wami podzielić? Po tym teraz oczywiście, jak Trump przedstawił to i powiedział, że daje, że i tu jeszcze raz wspomnę, Trump powiedział, że jest możliwość, że może dać autyzm dzieciom.
E, zaczęli, odwrócili to wszystko.
The pure, true uh, liberals who believe the science, and whatever Trump says, we're gonna say the exact opposite.
I to rząd odwrócił w telewizji, oczywiście przed, przez media, zaczęli omawiać, mówić nam, że no Tylenol jest, on co on bzdury gada, że Tylenol można brać i takie inne rzeczy. No a następna rzecz właśnie to jest to, że rząd nasz i właśnie firma, co produkuje Tylenol, powiedziała w statemencie, że absolutnie nie powoduje żadnych chorób ani żadnych, żadnego autyzmu i jest nieszkodliwy Tylenol w czasie ciąży. I tutaj właśnie, co ja chcę Wam tutaj powiedzieć, jak widocznie yy, nasz rząd no kłamie. Nasz, zdro-, nasz zdrowotny tutaj rząd, tego zdrowia, opieka cała i wszystko kłamią prosto w oczy, bo każda osoba, każda jedna z nas osoba może sobie wejść na internet i wyciągnąć informacje z dwa tysiące na przykład dwudziestego czy dziewiętnastego roku i tam będzie prosto, bardzo ostrzegająco napisane, żeby w czasie ciąży uważać i nie brać Tylenolu, bo może choroby takie jak właśnie autyzm wywołać. A teraz co innego mówią, jeżeli były, powiem Wam, badania przeprowadzone, jeżeli chodzi o właśnie ten Tylenol i coś się zmieniło, niech przedstawią to, że to się zmieniło i że oni badania jakiekolwiek tam przeprowadzili i mogą nam to przedstawić w taki sposób. Ale oczywiście oni badań żadnych nie przedstawili, nie zrobili żadnych badań, tylko mówią, co chcą. I tu jest właśnie coś takiego u nas w Kanadzie, że ludzie, ci co się właśnie interesują takimi rzeczami, ci co się kapną, o co tutaj chodzi, po prostu będą już przestawać wierzyć w lekarzy, w naszą opiekę zdrowotną w Kanadzie i takie inne rzeczy i całemu w ogóle rządowi. Bo jak tutaj można zawierzyć, jak oni sobie sami przeciwkują i przeciwstawiają się i przeróżne rzeczy wygadują, które poprzednio były inne. I to jest tak ze wszystkim u nas. To jest tak też właśnie z lekarzami, że wiele ludzi nawet lekarzom swoim nie zawierza już.
Jest bardzo dużo, tak. Ja powiem Wam, że ostatnio po tym wyrwaniu mojego zęba, to ja naprawdę już sama nie wiem, czy ja mam wierzyć tym dentystom, czy nie. Po pierwsze, tak jak Wam wspominałam, leczyli mi to kanałowy zęb, ząb, nie wiem po co, oczywiście wygląda na to, żeby zebrać pieniążki, no a teraz mi wyrwali, no a do tej pory jeszcze co jakiś czas mam ból, także nie wiem już sama, komu wierzyć. Trzeba po prostu być takim samo lekarzem. Dużo, to co jest bardzo wspaniałe, to mamy bardzo dużo wiedzy na internecie nam podanej, co możemy, no przeróżne takie papiery nawet, żeby potwierdzić sobie, poszukać. Ja nie mówię tu o wymyślonych rzeczach, że tam niektórzy może coś sobie gadają, bzdury, prawda? Ja mówię tutaj, że można, jest dostęp dla każdej osoby, żeby można sobie iść i em, właśnie to jak, w jakiś sposób zobaczyć i dowiedzieć się bardzo wiele właśnie z internetu. I wiele ludzi teraz właśnie myślę, że, i to nie mówię o konserwatystach, ja mówię ogólnie o ludziach, co są mądrzy, co po prostu wiedzą przeszłość, historię, bo wszędzie możemy sobie informacje znaleźć i potwierdzić wszystko. I jak nasz rząd tak kłamie, tym bardziej właśnie jest to uwidocznione i widzimy i wiemy. Także no widzicie, taki jest świat i tak właśnie na całym świecie też się dzieje. Dlatego trzeba uważać, trzeba potwierdzać pewne sprawy dwa, trzy razy, żeby wiedzieć, jaka jest prawda. I tutaj ja też mam na myśli wiele innych spraw, co ja przeżyłam w moim życiu. Przeżyłam takich rzeczy jak moich rodziców operacje wcześniej kiedyś. Ja mogę się z Wami podzielić, jeżeli Was to interesuje, co dokładniej tak przeżyłam, jeżeli chodzi o moich rodziców i śmierć, i operacje przeróżne. I jak ja nie mogę do, zawierzyć na sto procent nikomu, jeżeli chodzi o lekarze. Także jeżeli byście chcieli taki temat, żebym poruszyła, to z miłą chęcią się z Wami podzielę. A właśnie na dzisiaj tym chciałam się z Wami podzielić, jakie u nas są takie, no takie sytuacje przeróżne się dzieją w Kanadzie i jak tutaj rząd zarządza i, i jak oni no, terroryzują ludzi, kontrolują ludzi oczywiście, tak samo jak i tą farmę. I po prostu jak zmieniają zdanie, tylko jakkolwiek wiatr zawieje z którego punktu ze strony Trumpa, to wszystko na odwrót jest na sto osiemdziesiąt stopni przekręcane. Tak, no i tym dzisiaj się chcę z Wami podzielić, żebyśmy tacy byli bardziej, mieli, mieli jakikolwiek dostęp do właśnie tych informacji i wiedzieli, co tutaj oni wyczyniają.
No i dzisiaj, kochani, tym już będę się z Wami żegnała i do następnego razu. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, przemiłego weekendu i same buziaczki Wam ślę.